120 lat temu powstała jednostka Straży Pożarnej w Drzycimiu. Przez wiele pokoleń druhowie nieśli pomoc podczas pożarów, wypadków i innych nieszczęść. Cały czas byli otaczani ludzkim szacunkiem i tak jest do dzisiaj. Bycie strażakiem to nie tylko powołanie i poświęcenie, ale też powód do dumy. Jubileusz 120-lecia OSP Drzycim był świętowany w sobotę 13 maja. Rozpoczął się mszą świętą odprawioną w intencji strażaków. Po liturgii druhowie, zaproszeni goście, a także mieszkańcy przemaszerowali na stadion. Jedną z bardziej podniosłych chwil było wręczenie medali i odznaczeń strażakom obecnie pełniącym służbę, seniorom, a nawet członkom młodzieżowej drużyny OSP. Było też miejsce na przemówienia, wręczenie upominków, ale też na wyrażenie przez strażaków wdzięczności tym, którzy wspierają jednostkę. Jesteśmy po uroczystości 120-lecia OSP Drzycim. Piękne przemówienia, piękne medale. Ja chciałbym zapytać pana wójta o taką gospodarską wdzięczność wobec strażaków, którzy poświęcają swój czas, swoje siły, też czasami ryzykują.
Cóż można powiedzieć, no strażacy OSP, jest to służba społeczna. Jestem bardzo im wdzięczny. Obserwuję bardzo mocno, kiedy zostałem wójtem, no, patrzyłem na różne rzeczy i śledzę, ale widzę, że każde sytuacje możemy zawsze na nich liczyć. Jestem wdzięczny, że jest taka grupa, jak właśnie strażacy nasi, druhowie, druhny, którzy praktycznie no, ratują, czuwają nad naszym bezpieczeństwem, ratują dobytek mieszkańców i praktycznie możemy zawsze na nich liczyć. Także wspaniała ta współpraca, wspaniali ludzie. Wiem, że utrzymają to. Ja będę się starał, żeby zrobić wszystko, żeby wyposażenie, inne rzeczy, żeby cały czas jednak ten standard wysoki, wyższy utrzymywać.
Proszę powiedzieć, w jaki sposób powiat świecki wspiera Ochotniczą Straż Pożarną w całym powiecie?
Przede wszystkim staramy się przeznaczyć każdego roku w budżecie powiatu świeckiego pewną ilość środków, które przeznaczamy na różnego rodzaju zakupy dla ochotniczych straży pożarnych. To są dofinansowania do zakupów wozów strażackich, bądź też zakupu sprzętu. To jest zawsze analizowane przez nas, który sprzęt w danej jednostce jest najbardziej potrzebny, aby po prostu w całym tak zwanym bezpieczeństwie powiatu świeckiego miało to najbardziej istotne znaczenie.